<laughs> Cześć, to nasza trzydziesta pigułka wiedzy. I na początek, Karolina, kiedy jestem kandydatem i ciekawi mnie, jak firma radzi sobie z problemami i pytaniami w firmie, to jak o to zagadać?
Mhm. Ja bym powiedziała sprawdzać w praktyce, zadając pytania i obserwując, jak osoba, z którą mamy rozmowę, reaguje. Rozmowa rekrutacyjna działa w dwie strony. Nie jest tak, że to tylko pracodawca zadaje nam pytania, ale my też mamy swoją rolę do odegrania w tym procesie. Warto słuchać, obserwować, jakie pytania z naszej strony są trudne do odpowiedzi, jak nasi rozmówcy na nie reagują. Warto zapytać, z jakim wyzwaniem mierzy się obecnie firma, jak sobie z nim radzi i obserwować. Jeśli w ramach...
I jak też pewnie komunikują o tym problemie czy wyzwaniu w firmie.
Hmm. Tak, myślę, że, że właśnie warto, warto obserwować i słuchać. Jeśli na przykład w ramach naszych przygotowań sprawdzaliśmy firmę i w opiniach o pracodawcy inni zauważali jakieś problemy, warto zapytać, jak nasz rozmówca postrzega tę sytuację od wewnątrz i jak firma adresuje problem. E, tak naprawdę to cały proces rekrutacji bardzo często daje nam możliwość przyjrzenia się firmie, czy firma jest słowna, czy jak składa deklarację, że się skontaktuje, to się skontaktuje, jak obiecuje feedback, informację zwrotną, czy ją faktycznie dostarcza, czy proces jest poukładany i tak naprawdę z samego procesu rekrutacyjnego dużo możemy się dowiedzieć o firmie. A Marta, co jeżeli ja jestem ciekawa, czy warto pracować w, interesują- w tej firmie, która mnie interesuje, jak to, jak to sprawdzić, jak o to zapytać?
Ja często się spotykam z takim właśnie pytaniem wśród kandydatów czy, czy osób, które przychodzą na konsultacje, no bo ich to bardzo ciekawi, no ale jak to zagadać, żeby to było takie naturalne, ale żeby też wiarygodną odpowiedź dostać? No to w zależności od tego, czy formuła jest na per pani, czy formuła jest na bardziej bezpośrednia, w młodszych organizacjach na ty, to ja proponuję zapytać, dlaczego pani, pan tutaj pracuje? Dlaczego chce się pani chcieć tu pracować? Co panią tutaj tak trzyma w pozytywnym sensie? Co, co, co spotyka się z pani uznaniem? Czego doświadczasz tutaj, a czego nie miałeś w poprzednich miejscach pracy? Bo widziałam, że już pracowałeś w innych firmach. Widzę, że jesteś tutaj już długo. Co cię tutaj trzyma? I po charakterze odpowiedzi, wręcz wróć, reakcji na to pytanie, już bardzo wiele można wyciągnąć, a później po jakości tej odpowiedzi, co się pojawi w tej odpowiedzi, czy to będzie ble, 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 opowiadanie to, co już usłyszałeś w nagłówku ogłoszenia, czy będzie coś autorskiego od tego, od tego rekrutera, to bardzo dużo mówi o tym, jak tam po prostu ludziom jest.
Hmm. Mhm. No.
Więc, więc widzicie, że no, sporo takich fajnych rzeczy, które można w bardzo nieoczywisty sposób też zapytać.
Dziękujemy za dziś. Ja, jak usłyszałam, Marta, mówisz trzydziesta pigułka, sobie pomyślałam, wow, to już trzydziesta pigułka. Dziękujemy, że jesteście z nami i zapraszamy po więcej. Cześć.